Mhm. Czy wolność słowa to jest w ogóle termin, w który można wierzyć według ciebie? Według mnie to i tak jest nieistniejące. Jest tylko jakaś granica tego, co można powiedzieć, bo wolności słowa chyba i tak nie ma.
Wolność słowa nie znaczy dowolność. To znaczy możesz komunikować swoje poglądy, czy wyrażać je w sposób niewerbalny, bo też trzeba pamiętać o tym, że wyrażenie w sposób niewerbalny swoich poglądów też jest wolnością słowa.
Przykład jakiś? Niewerbalne wyrażenie?
Nie wiem, chodzić z transparentem pod Pałacem Prezydenckim, to też jest twoja wolność słowa. I ja w nią wierzę, ale też wierzę w odpowiedzialność za słowa. To znaczy to, że możesz wypowiedzieć wszystko, co ci się w duszy gra, to nie znaczy, że nie możesz ponieść za to odpowiedzialności, na przykład karnej czy cywilnej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, trzeba też rozróżnić wolność informowania, czyli wolność może informacji od wolności poglądów na przykład, tak? Czyli czym innym będzie pogląd, czyli twoja jakaś przetworzona potrzeba podzielenia się czymś, a czymś innym będzie wolność informacji w tym kontekście, w którym ona będzie możliwa do zweryfikowania. Tutaj ta granica odpowiedzialności, czyli walka z fake newsami będzie łatwiejsza.
Siemanko, podobał Ci się ten klip? Kliknij tutaj, żeby znaleźć kolejny, albo tutaj, żeby znaleźć cały podcast, z którego został wycięty.